Today for the Bitcoin price.
Dzisiaj dla ceny Bitcoina.
And yes, guys, you read the title right.
Tak, dobrze przeczytaliście ten tytuł.
I sold my more than 1 million US dollars McLaren Senna hypercar to buy even more Bitcoin, to go long on Bitcoin, to bet on the Bitcoin price going higher, after seeing my trade gain going down from 500,000 US dollars in a profit now down to $120,000 in a profit for Bitcoin and Ethereum.
Sprzedałem mój samochód, który był wart ponad 1 milionów dolarów, żeby kupić więcej bitcoina, tradować i postawić na to, że cena będzie wyższa niż obecna. Po zobaczeniu tego, jak moje zyski z moich pozycji z 500 tysięcy dolarów zeszły na 100 tysięcy, możesz sobie pomyśleć, że jestem szalony, bo i tak już jestem w pełni w Bitcoinie i jeszcze sprzedaję swoje samochody, aby kupić więcej tego Bitcoina?
You might say, dude, are you crazy? You are already way all in. Now you are selling your cars and you are buying even more Bitcoin.
Więc poczekajcie z tymi zdaniami.
Wait, guys, hear me out.
Wysłuchajcie mnie do samego końca.
Let's watch this video until the very end because I have some very important information which are relevant for the Bitcoin price right now in the immediate short term.
Zostańcie ze mną do końca tego filmu, muszę koniecznie podzielić się z wami bardzo ważnymi informacjami, które posiadam. Są one istotne, jeśli chodzi o średni zakres czasowy.
Let's go straight into the content, guys. Thank you so much for liking the video.
Dziękuję wam bardzo za wszystkie polubienia, komentarze pod filmami i oczywiście robienie hałasu dla algorytmu YouTube'a.
Thank you so much for commenting and making noise for the algorithm. I truly appreciate it.
Naprawdę to doceniam.
Before going into the content, this is the car I just sold, right?
Zanim przejdziemy prosto do tematu, to właśnie to jest ten samochód.
And well, it was not the most comfortable anyways.
Jest on przepiękny, nie było go łatwo mi go sprzedać, ale też nie jest on zbyt wygodnym samochodem, jest to bardziej wyścigowy typ.
It's a beautiful car, very good car on the racetrack. But honestly, what do I want to do on the racetrack when Bitcoin is already somewhere around 20,000 US dollars, the price we had 5 years ago?
Także co ja mam robić na torze wyścigowym, jak Bitcoin znajduje na poziomach, które mieliśmy 5 lat temu? To jest wielka okazja, by kupić Bitcoina tak tanio, takie jest moje zdanie.
This is a great, great chance to buy Bitcoin for cheap when it comes to my opinion and when it comes to the Bitcoin charts.
Przechodzimy teraz prosto do wykresu.
Let's talk about Bitcoin right now.
Znajdujemy się na dwugodzinnym zakresie czasowym.
And here we are starting in the 2-hourly candle, and Bitcoin is still trapped in the symmetrical triangle.
Bitcoin jest wciąż uwięziony w tej formacji symetrycznego trójkąta.
I have to admit, I had to redraw this line because now it's complete.
Muszę przyznać, że musiałem przerysować tą linię, ponieważ teraz dopiero jest to kompletne.
We need 3 touch points at least, right?
Musimy mieć przynajmniej 3 punkty styku przy takich układach i właśnie teraz mamy piękne 3 punkty styku u góry, jak i na dole.
And we are having beautiful here 3 touch points on the bottom, beautiful touch points on the top. This is a legit one.
Jeśli przejdziemy sobie do wierzchołka tej formacji, to ten ruch ceny może trwać nawet do jutra.
And as you can see, if we are going all the way to the apex, this breakout can take until tomorrow, but this is the latest.
Najpóźniej do jutra możemy spodziewać się wybicia ceny z tej formacji.
Latest tomorrow, we are going to see the break. And the question, of course, is, is this break going to be towards the upside or towards the downside?
I teraz pojawia się oczywiście pytanie, czy to wybicie będzie górą czy dołem? Jeśli chcemy sobie teraz wymierzyć konserwatywny target cenowy dla ruchu ceny w dół, jest tutaj większa szansa na takie wybicie ceny dołem, to jak widać, nawet po takim ruchu cenowym Bitcoin wciąż może utrzymać nasz poziom 19 tysięcy dolarów jako wsparcie.
If we are taking here the most conservative price target here for the break down, because the price leads actually down into this pattern, then you can see Bitcoin after the breakdown could still hold the 19,000 US dollar level if the break happens towards the upside.
Jeśli natomiast wybicie nastąpi górą, to target będzie wynosił 20 800 dolarów.
Of course, if you are two-dimensional trader, you can long or you can short, on completely depending on in what direction Bitcoin is breaking.
Oczywiście, jeśli jesteś dwukierunkowym traderem, to możesz grać pod każdy z tych ruchów.
If we are breaking to the upside, round about 20,900 US dollars.
Teraz jest najbardziej ważna sprawa do zrozumienia.
But this is the deal, guys. This is the most important thing to understand. If I were to go over to the daily candle here, ladies and gentlemen, then you can see, yes, Bitcoin broke the parabolic trend here.
Jeśli przejdę do dziennych świec, możesz zauważyć, że Bitcoin przebił paraboliczny trend.
Actually, let me show you here.
Dokładnie tutaj przebił paraboliczny trend i targetem cenowym jest ta linia, o której wspominałem od dłuższego czasu.
The parabolic trend broke it. The price target is this line here I mentioned since ages and ages, 19,000 US dollars.
19 tysięcy dolarów to jest w tym samym momencie ostatnia deska ratunku, cena, którą Bitcoin musi utrzymać.
This is at the same time the line in the sand. The price Bitcoin has to hold. If we are not holding this one, guys, a lot of thin air below us, like a lot of thin air.
Jeśli Bitcoin nie utrzyma tego, to dużo rzadkiego powietrza jest poniżej nas.
Let me show you.
Jeśli Bitcoin nie utrzyma 19 tysięcy dolarów na zakresie tygodniowym, to jest dużo wolnej przestrzeni.
If Bitcoin doesn't hold the $19,000 level on the weekly, brother, there's a lot Of free space. So I don't have to mention more than I did already, how important it is to hold the 19,000 US dollar price level for Bitcoin.
Więc nie muszę wspominać więcej, niż już to zrobiłem, jak ważne jest, żeby utrzymać 19 tysięcy dolarów na Bitcoinie. Wiele rzeczy mówi przeciwko cenie Bitcoina, ale zawsze tak jest, kiedy jesteśmy w dołku lub blisko dołka.
However, something, and of course, many things are speaking against the Bitcoin price, but this is always the case when we are close or at the bottom. It's always the case, almost everyone is bearish, indications are pointing towards bearish things.
Zawsze, prawie każdy jest niedźwiedzi, wskaźniki są niedźwiedzie, zawsze jest tak samo.
It's always the same.
Inaczej ludzie nie byliby skłonni sprzedawać na tych poziomach cenowych.
Otherwise, people wouldn't be willing to sell at these price levels. And this is where I come in.
I tutaj wkraczam ja.
Fear and Greed Index at 20.
Wskaźnik strachu i chciwości jest na poziomie 20.
Everyone being bearish on Bitcoin.
Każdy jest niedźwiedzi.
This is the moment for me to get very, very cautious when being bearish.
To jest moment dla mnie, żeby być bardzo ostrożnym, kiedy jestem niedźwiedzi.
This is actually the moment for me to think, hey, maybe I will go against the stream right now.
To jest moment, w którym sobie myślę, hej, może pójdę przeciwnie niż wszyscy.
Maybe I will turn more bullish right now.
Może zacznę być bardziej byczy.
And yes, I am keeping these trades open.
I tak, zostawiam te pozycje otwarte, jestem na nich ostrożny.
I get on my trades, but only on my trades very careful if we break below 19,000.
Jeśli przebijemy się poniżej 19 tysięcy, to z pieniędzy sprzedaży samochodu kupię więcej bitcoina.
But with the money I actually got from selling my McLaren Senna, I'm gonna buy more Bitcoin. Of course, maybe I'm gonna step up my trade if we are breaking towards the upside, but I'm also gonna buy more Bitcoin as a hodler.
Oczywiście może powiększę moją pozycję, jeśli przebijemy się do góry, ale również zamierzam kupić więcej bitcoinów.
All of these movements don't make any difference for you.
Jako hodler wszystkie te ruchy nie mają znaczenia dla ciebie, to jest tanio w perspektywie pięcioletniej.
And this is cheap in my opinion in a 5 years perspective. I see Bitcoin going to 7 digits.
Widzę bitcoina siedmiocyfrowego.
This is still something I'm sticking to.
To jest coś, czego się trzymam i teraz chcę wiedzieć od ciebie, co myślisz o tym.
And now I want to know from you what you think about that. Deal, ladies and gentlemen.
Tak, wciąż pozostaję w moich pozycjach, tak, planuję zwiększyć pozycję i akumuluję dolary na moim koncie Binance.
Yes, I stay in my trades. Yes, I'm planning to even stack higher. And yes, I am accumulating actually US dollar or a US dollar setup on my Binance account, 2.8 million US dollars already.
2,8 miliona dolarów. Mogłeś widzieć to na moim Twitterze.
You can see it on my Twitter.
Publikuję tam codziennie aktualizacje.
I'm posting daily updates. I'm accumulating to buy Bitcoin and altcoins.
Akumuluję, żeby kupić więcej bitcoina i altcoiny.
Yes, in the pinned comment down below, you can sign up on Bybit, you can sign up on Phemex, you can sign up on Binance.
Tak, poniżej w opisie możesz zarejestrować się na Bybit, Phemex i Binance. Wszystkie te giełdy gwarantują Ci 10 tysięcy dolarów darmowego bonusu za darmo.
All of these exchanges grant you a 10,000 US dollar bonus for free.
Zejdź poniżej, kliknij, zarejestruj się, wpłać depozyt i będziesz mógł odebrać ten darmowy bonus, ale również bądź świadomy, że kupno i trzymanie jest najlepszą strategią.
Go down below, click register, deposit, and you can claim this free bonus. But also be aware though, buying and holding being the best strategy out there. Of course, longing Bitcoin, shorting Bitcoin can give you some additional Bitcoin to outperform the market, but buying and holding strategy.
Oczywiście longowanie czy shortowanie może dać Ci dodatkowe bitcoiny, ale kupno i sprzedaż zawsze jest moją główną strategią.
Thank you so much for watching, guys.
Dziękuję bardzo za obejrzenie do samego końca, za polubienie filmu i jak zawsze, jak zawsze.
Thank you so much for watching until the very end. Liking the video, and as always, guys, as always, bye bye.
Bye bye.